A więc siemaneczko, z tej strony Robson. Dzisiaj dostaniecie trzy vlogi. Pierwszy vlog podsumowujący pierwszą kolejkę Bundesligi po meczu z Lipskiem. Później dwie zapowiedzi, mecz z Wehen Wiesbaden, który odbędzie się już jutro, i Bundesliga w sobotę. Najpierw e, wyniki pierwszej kolejki, tu już Wam mówię. Czekajcie chwilę, tylko wejdę w to. Dużo się wydarzyło, dużo bramek padło. I jak się prezentowały wyniki. Bayern Lipsko za chwilę. Union pokonał Stuttgart dwa do jednego. Dalej. Freiburg przegrał u siebie z Augsburgiem trzy do jednego. Heidenheim przegrał u siebie z Wolfsburgiem trzy jeden. Eintracht Frankfurt rozgromił u siebie Werder Brema cztery jeden. Bayer Leverkusen przegrał u siebie z T S G Hoffenheim dwa do jednego. I sobotni ostatni mecz Borussia Dortmund prowadziła Sankt Pauli trzy do jednego. Mecz się zakończył remisem trzy trzy. Czerwona kartka dla gracza z Dortmundu. Niedzielne mecze. Mainz, Köln. Mecz zakończył się jeden zero zwycięstwem F C Köln. Czerwona kartka dla gracza Mainz. I ostatni niedzielny mecz Hamburg, Mönchengladbach, Hamburg, remis zero do zera. I już w następnej kolejce pod koniec sierpnia zmierzą się Hamburg, Sankt Pauli, piątkowe derby. Może zobaczę ten mecz, zobaczymy. Następne mecze. Sobota piętnasta trzydzieści Lipsk, Heidenheim, T S G, T S G Hoffenheim, Eintracht Frankfurt, V F B Stuttgart, Borussia Mönchengladbach, Werder Brema, Bayer Leverkusen. My gramy w sobotę o osiemnastej trzydzieści na wyjeździe z Augsburgiem. I niedziela, następne mecze piętnasta trzydzieści Wolfsburg, Mainz, Borussia Dortmund, Union Berlin, F C Köln, Freiburg. Przechodzimy teraz do starcia Bayernu z Lipskiem. Poczekajcie chwilę. Skład Bayernu Monachium na pierwszą kolejkę Bundesligi sezonu dwa dwadzieścia pięć dwa dwadzieścia sześć. Z tej strony Robson, przepraszam, nie przywitałem się. Witam Was w nowym sezonie Bundesligi. Atakujemy Bundesligę. Później po tym meczu, później po tym vlogu będzie zapowiedź pierwszej rundy Pucharu Niemiec, ale najpierw skupmy się na Bundeslidze i podsumowaniu tego meczu. A więc w bramce Manuel Neuer, w obronie Stanisic. Witamy w Bayernie nowego obrońcę Jonathana Taha, herzlich willkommen, Upamecano, Laimer, Kimmich, Goretzka, Gnabry, Olise, Harry Kane i witamy w klubie, który przez Liverpoolu, Kolumbijczyk Luis Diaz, herzlich willkommen in München.
Ławka rezerwowych: Boey, Guerreiro, Karl, Kim Min-jae, Kuziazare, Mike, Pawlowicz, Ulrich, Urbiś. Nie zagrali z powodu kontuzji. Ito, Musiala, Davies, Tombiszow niestety musiał przejść operację wyrostka robaczkowego. Na razie jest niedostępny. Kiedy wróci? Na razie tego nie wiemy. I goście z Lipska. W bramce Gulácsi, dalej w obronie Baku, Orban, Lukeba, Raum, Simons, który ma iść do Chelsea prawdopodobnie. Szkoda, że do nas nie przyszedł, ale już mniejsza z tym, to już nie ma już zainteresowania. Bayern go nie pozyska w tym okienku transferowym. Seiwald, Schlager, Diomande, Openda, Bakayoko. Ławka rezerwowych: Banzui, Baumgarten, Bitshiabu, Geertruida, Nalekowicz, Nusa, Quadrogo, Romulo, Van der Voort, Gomis, Henriks, Klosema, Maksimowicz to są e, gracze, którzy nie zagrali z powodu kontuzji, urazów. Po przerwie weszli tacy gracze w Bayernie jak Pawlowicz za Goretzkę w sześćdziesiątej ósmej, w sześćdziesiątej ósmej Kim Min-jae za Taha, w sześćdziesiątej dziewiątej Boey za Laimera, ta sama zmiana w sześćdziesiątej dziewiątej Karl za Gnabry'ego i w ostatniej minucie osiemdziesiątej szóstej Kuzia za Harry'ego Kane'a. Żółte kartki Olise, Kimmich, Laimer, Tah. Z Lipska żółta kartka Willi Orban. Statystyki po tym meczu dziewiętnaście do dwunastu. Ostatecznie mecz na Allianz Arena zakończy się zwycięstwem Bayernu sześć do zera. Wielkie brawa. trzy zero do przerwy. Otwierający wynik najpierw Michael Olise w dwudziestej siódmej minucie, w trzydziestej drugiej minucie pierwsza bramka debiutującego w Bundeslidze Luisa Diaza, asysta Gnabry'ego. Piękna bramka pod poprzeczkę i pierwszy gol na Allianz Arena witający się z kibicami Luis Diaz. Na trzy zero Doppelpack w tym meczu. Druga bramka Michael Olise w czterdziestej drugiej minucie, druga asysta Serge'a Gnabry'ego. sześćdziesiąta czwarta minuta po przerwie, a cztery zero Harry Kane, Luis Diaz, pierwsza asysta na pięć do zera w siedemdziesiątej czwartej minucie. Znowu asysta Luisa Diaza, Harry Kane na pięć do zera, druga bramka w tym meczu. siedemdziesiąta ósma minuta, znowu Harry Kane po asyście Kim Min-jae sześć do zera. Bayern zamknął ten mecz, mogło być jeszcze siedem do zera, ale ostatecznie Bayern zamknął mecz sześć do zera. Padła bramka dla Lipska, ale tam jakieś kontrowersje były. Kimmich protestował i dostał żółtą kartkę. Lipsk nie będzie się odwoływał, po co powtarzać mecz, skoro mecz został rozstrzygnięty. Wygrał Bayern pewnie sześć do zera. Jestem bardzo, bardzo zadowolony.
Z postawy zespołu. Mam nadzieję, że będziemy łapać formę na najbliższe tygodnie. Teraz gramy dwa mecze na wyjeździe. Jutro pierwsza runda Pucharu Niemiec z Wehen Wiesbaden, dwudziesta czterdzieści pięć. Sobota osiemnasta trzydzieści mecz w Bundeslidze w drugiej kolejce. Jedziemy na Augsburg. Tam też myślę, że ugramy dobry mecz, jakiś dobry wynik, że nie zbłaźnimy się i nie damy się Augsburgowi rozpędzić. Mam nadzieję, że ten mecz wygramy. I później jest przerwa na reprezentację. Oczywiście mnie te przerwy nie interesuje. Mamy nowego trenera Jana Urbana. Mecz Polska-Holandia to na pewno przegramy. Tu nie ma co się skłaniać w zwycięstwo, że w Amsterdamie ugramy jakieś punkty, później mecz z Finlandią. Mecz mnie nie będzie interesował, także jak będzie przerwa reprezentacyjna, to znowu będzie przerwa na kanale, ale mecz po, po meczu vlogi nagram z Wiesbaden i z Augsburgiem. Ten tydzień mam urlop, trochę dychnąć od pracy, trochę odpocząć, zresetować się, nabrać pewnych sił i nadawać będziemy w tym sezonie. Oczywiście we wrześniu będę miał zmianę na rano, ale kiedy tylko będę miał czas, będę fit, to oczywiście będę Wam robił podsumowania. Co do plotek transferowych, to ma Bayern z Chelsea wypożyczyć Nicolasa, Nicola, Nicolasa Jacksona prawdopodobnie. Czy to dojdzie do skutku, skutku, to zobaczymy. Wielu internautów jest za tym transferem, żeby Bayern go nie wypożyczał. Ale jeśli mamy uzupełniać kadrę, no to mam, myślę, że powinniśmy go wypożyczyć i sprawdzić. On jest dwudziestoczterolatek, w sezonie w Chelsea miał, tam, w tamtym roku miał dobry sezon, czternaście bramek miał. Jeśli go Bayern wypożyczy, to mam nadzieję, że Vincent Kompany da mu szansę. Oceny po tym spotkaniu dla Neuera sześć, Stanisiczowi dam siedem i pół, tak sześć, Upamecano osiem, Laimerowi sześć i pół, Kimmich siedem, Goretzkę dam osiem, Diaz, Olise, Gnabry dam nim po dyszce, Harry Kane tak samo dziesięć. Zmiennikom Pavlović sześć, Kim Min-jae siedem, Boey siedem, Karl sześć, Kuzja Zare nie dostanie oceny, bo grał krótko. Co jeszcze mam do powiedzenia? Pierwsza połowa wykonana Bayernu bardzo dobra, wyśmienita. Mogę tyle powiedzieć, że chłopcy zagrali na szóstym biegu, cały czas do przodu, asekuracja w obronie. Mecz dograny do końca, bez żadnych tam strat. W obronie żeśmy też bardzo dobrze zagrali.
<clears throat> Muszę chłopaków pochwalić, tak samo jak Vincent Kompany. Brawa, brawa, jeszcze raz brawa. sześć do zera. Trzy punkty w Monachium. Mia Samia, Pagmas. Ruszamy dalej do przodu. W tym miesiącu jeszcze dwa mecze, tak jak mówiłem, jutro Wehen Wiesbaden na wyjeździe, pierwsza runda Pucharu Niemiec, dwudziesta czterdzieści pięć i sobota osiemnasta trzydzieści mecz na wyjeździe z Augsburgiem w drugiej kolejce Bundesligi. Później trzynastego, trzynastego września przyjeżdża do Monachium Hamburg. Także Hamburg nie, nie się nie spodziewa, że jakieś punkty ugra, bo mam nadzieję, że Bayern ich srogo zleje. Tam nie będzie jeden czy dwa zero, tylko tam może być dużo, dużo goli, ale zobaczymy, czy tak będzie. Na razie skupmy się na jutrzejszym meczu. W tym materiale mam jeszcze do dodania, że dziękuję chłopakom za zwycięstwo i za okazałą grę. Thomas Müller ostatnio strzelił bramkę dla Vancouver. Ja mu życzę powodzenia, dużo gry, dużo emocji, żeby jak najwięcej grał. Thomas Müller, herzlich Dank von viele Jahre in F C Bayern Spiel, Mia Samia Pagmas, forever number one. I dziękuję za te wszystkie e, bramki, za te wszystkie tytuły, które w Bayernie ugrałeś, zdobyłeś. Życzę Ci wszystkiego najlepszego na nowej drodze kariery i przede wszystkim dużo zdrowia i bądź silny, ziomek, nie daj się i graj jak najdalej, jak najwięcej. Mam nadzieję, że kiedyś w Bayernie będziesz pełnił jakąś funkcję, gdy zakończysz karierę, że, że coś tam, jakąś pozycję dostaniesz. Co do Maxa Eberla, to będzie rozliczany z transferów, czy zostanie, to już Rada Nadzorcza zadecyduje. Chodzą głosy, że ma odejść, a to wszystko, ja tych plotek nie słucham, po prostu czytam te informacje transferowe, które mam czytać i tak dalej, i tak dalej. Także moi drodzy, kończę ten materiał. Zapraszam na następny materiał, czyli zapowiedź meczu z, z Wehen Wiesbaden i później Bundesliga, druga kolejka, mecz z Augsburgiem. Proszę subskrybować kanał, kto ogląda. Bardzo mi byłbym wdzięczny, bo to nie robię robotę dla siebie, tylko robię też dla Was, bo też chcę, żeby trochę te subskrypcje i wyświetlenia szły do góry.
Dziękuję za te trzydzieści osiem subskrybentów. Już mam na pierwszym kanale trzysta filmów, na drugim ileś też tam jest. Na drugim kanale jest dziewięć subskrybentów. Także moi drodzy, subskrybować dwa kanały, oceniać, lajkować, dzwoneczek do góry, żebyście byli na bieżąco z tymi materiałami, co dodaję na bieżąco. Prognoz jutro. Jutro typuję wynik Bayern Wehen Wiesbaden cztery do zera dla Bayernu. cztery do zera, pięć do zera. Taki jest mój typ. Także moi drodzy, kończę. Do usłyszenia za chwilę. Mia sam mia, żółwik, Pagnos, pozdrowionka. Do usłyszenia już za chwilę. Typujcie jutro mecz Bayern Wehen Wiesbaden. Jutro o dwudziestej czterdzieści pięć. Także moi drodzy, bądźcie silni, bądźcie zdrowi. Oglądajcie jutro wieczorem mecz. Kibicujcie z całych sił naszemu klubowi, żebyśmy awansowali, żebyśmy się nie zbłaźnili już w pierwszej rundzie. Mam nadzieję, że w tym sezonie Pucharu Niemiec coś powalczymy, że zajdziemy trochę dalej jak pierwsza czy druga runda, że coś ugramy w tym sezonie w Pucharze Niemiec. Czy tak będzie? Przekonamy się w tym sezonie. Mia Samia, pozdrowionka, cześć.